Bądź mną lordem Hagenem z poziomem 60, prawą ręką króla Robaka, no a właściwie to raczej jego lewą nogą od kopania wszystkich szlachciców po dupskach, no mniejsza z tym. Mieszkasz sobie w stolicy, gdzie ogólnie panuje jeszcze jako taki ład. W spokoju ostrzysz swój konsekrowany miecz. Gdy ni z tego i ni z owego rozchodzi się wieść, że bariera mająca powstrzymywać skazańców przed ucieczkami została zniszczona, zastanawiasz się przez dłuższą chwilę, co ci magowie mogli spieprzyć, że jakoś udało się magiczne więzienie unicestwić. Magowie dali praktycznie wieczną gwarancję na wytrzymałość i trwałość bariery, co jak widać było tylko tanim chwytem marketingowym, a z reklamacją nie ma się gdzie zgłosić. Zasrane dupochrony. Robak wzywa cię do siebie w trybie natychmiastowym, ale że masz jakieś 60 lat, a nie 20, to przychodzisz następnego dnia. Król marszczy na ciebie brwi zirytowany tym, że nie przyszedłeś wczoraj, i z miejsca zaczyna siwieć. Myślisz sobie, że pewnie od tego zielska, które tak ochoczo ćpa. Ogólnie wraz z rudą z kolonii do królestwa trafiały wszelkie używki wyprodukowane przez skazańców z tego magicznego kurwidołka. Ale Wengard o tym milczy, bo bagienne ziele jest nielegalne w królestwie. Po chwili przemawia.
Hagen, słuchaj, magiczna bariera runęła. Masz zebrać swoje oddziały i wyruszyć na Khorinis, bo tania siła robocza mi spierdoliła i teraz nie ma kto kopać mi rudy.
Kiwasz tylko głową i odchodzisz. Zbierasz swoich ludzi, których jest około 50. Idziecie do portu, a tam czeka na was statek. Ale ku twemu zaskoczeniu nie jest to jakiś okręt wojenny typu Duma Myrtany czy Król Rhobar mogący z powodzeniem rywalizować z orkowymi drakkarami. Nie. Jest to statek kupiecki. Rozumiecie? Statek kupiecki. I co ty niby masz zrobić, jakby napadli was piraci? Postraszyć ich syrenką na sterburcie, a może zacząć wyć jak potępieniec? Przełykasz załamany ślinę i wchodzisz na pokład. Deski trzeszczą tak, jakby miały się zaraz pod tobą i twoimi ludźmi zapaść. Bierzesz ze sobą swojego kumpla Lorda Andre, któremu tytuł pieprzonego lorda został nadany chyba tylko ze względu na etykietę dworską, bo nikt do niego się tak nie zwraca. Co więcej, sam twierdzi, że jest tylko kurwa Andre i każe mówić do siebie tylko kurwa Andre. Zaraz za nim stoi twój wieloletni kompan Garond, który z miejsca zaczyna lamentować, że ten zjebrobak wysyła was na samobójczą misję. Nie mogąc słuchać jego jęczenia, mówisz do niego jakieś farmazony typu: nie dramatyzuj, tylko weź dupę w troki i zapierdalaj do kajuty kapitana. I o dziwo działa.
Widzisz, że na pokładzie tego stateczku jest miejsce tylko dla 12 ludzi, a nie 50. Chowasz twarz w dłoni załamany. Hehe, no trudno, twoi ludzie będą więc spać na zmianę. Bądź na pokładzie. No tak właściwie to średnio cię ten fakt obchodzi. Odbijacie od portu i obieracie kurs na Khorinis. Jako że jesteś nie tylko zajebistym starym lordem machającym mieczem jak nożykiem do skurowania zwierzyny, ale i żeglarzem, to sam siebie mianujesz kapitanem. Kurs żeglarstwa u starego Torlofa, tej zdradzieckiej mędy, w końcu ci się opłacił. Mija 14. dzień waszej podróży morskiej. W międzyczasie napadli was piraci, ale pokonaliście tych psubratów i zatopiliście ich wielokrotnie łataną krypę. Sam nie wiesz, jak to zrobiłeś przy pomocy dwóch armat, ale nie przeszkadza ci to. Słyszeliście tylko pokrzykiwania jednego pirata z opaską na oku.
Jeszcze mnie popamiętacie.
Wpływacie do portu Khorinis. Wychodzisz pierwszy z pokładu i nie pytając nikogo o nic kierujesz się do ratusza powiedzieć Lariusowi, żeby spierdalał, bo z rozkazu króla teraz to ty masz rządzić tą dziurą, nazywaną jakimś cudem miastem, ale i tak lepszą niż to, co można znaleźć w Myrtanie. Twoi ludzie wyrzucają gubernatora na zbity pysk przed ratusz. W koszarach Andre przejmuje wyłączną władzę nad strażą i zaczyna pełnić też funkcję sędziego. Ludzie nieco zaskoczeni waszą obecnością zaczynają się niepokoić, więc jako mistrz marketingu i przekupstwa, rozkazujesz rozdawać darmowe piwo, żeby zamknęli mordy i udawali, że są szczęśliwi. Zaczynasz też opłacać noclegi u Hanny, aby zmęczeni kupcy mieli gdzie gnić. Chociaż myślisz, że ceną za noclegi dla Hanny jest wielmożny Lord Andre. Ogólnie to ludzie w tym mieście mają być kurwa szczęśliwi, to jest twój pieprzony rozkaz. Garonda z połową oddziału wypierdalasz do górniczej doliny, bo zaczyna cię wkurwiać. Ciągle tylko przychodzi i marudzi, że tu nic się nie dzieje, no to dajesz mu questa, żeby ogarnął wydobycie magicznej rudy w byłej kolonii karnej. Jego kwaśna mina mówi sama za siebie. Zabiera ci jednego z najlepszych kuszników, a tobie zostają mistrzowie walki mieczem jednoręcznym, Cedric i dwuręcznym, Girion. Swoją drogą zajebujesz mu miecz, więc nosi tylko jednoręczny. Ponadto walczą stylem wojownika, więc nie są mistrzami. Stoisz przed kominkiem w ratuszu, a ogień przypieka twoją dupę ubraną w metal. Jest ci cholernie gorąco, ale stoisz z założonymi rękoma i nawet nie poruszasz nogami. Poparzenia piątego stopnia sprawiają, że gdy idziesz spać, oczywiście też w zbroi, pęcherze od oparzeń pękają. I tak dzień w dzień mija twoje zarządzanie miastem, czyli z grubsza stoisz jak jakiś kamień. Dupą do kominka, tak jakbyś czekał na nie wiadomo kogo. Lotar ostatnio stwierdził, że masz poważne problemy z agresją, bo podobno wydarłeś się na jednego paladyna, gdy ten źle postawił posążek Innosa. Co z tego, że to prawda?
Jako że nie możesz sobie pozwolić na takie zuchwalstwo, mówisz mu, żeby wypierdalał pod bramę miasta. Ma informować podróżnych o tym, jaki to ty jesteś też zajebisty. Ten zuchwały zjeb donosi ci, że do miasta przybył jakiś obdarty gostek, który się wpierdalał i pytał dosłownie o wszystko, aż Lotar musiał udać się do Darona po coś na zdarte gardło. Tej świętojebliwej podpierdalającej ostatnie grosze mędy. Niby na kościół Innosa, ale wszyscy wiedzą, że zbiera na wizytę w burdelu. Pewnego dnia słyszysz wrzaski dobiegające z farmy Lobarta, jednego z dwóch farmerów, który płaci podatki i oddaje wam praktycznie całe swoje zapasy za ochronę, która de facto nie istnieje. I właściwie to farmer nie miał i nie ma żadnych profitów z tego swojego całego oddania królowi. Wracając do krzyków, są tak głośne, że zapewne pobliscy orkowi zwiadowcy wściekają się i najchętniej przypuściliby szturm na Khorinis. Jeden wieśniak krzyczy jak oparzony, wbiegając do miasta tak, jakby chciał uciec przed samym Beliarem goniącym go za źle wypowiedzianą modlitwę. Każesz swoim ludziom ruszyć leniwe dupska i sprawdzić, co się tam na jaśnie oświeconego Innosa odpierdala. Stwierdzasz, że jeżeli za miastem szykuje się jakaś dobra rozruba, to musisz rozprostować swoje stare, dziurawe po osteoporozie kości. Ale że masz Alzheimera, zapominasz miecza i musisz się po niego kurwa wracać aż sprzed miasta. Albrecht ledwie się powstrzymuje przed parsknięciem. Osobiście nazywasz tego speca od magii paladynów panem Albrechtem perfidnym, bo zawsze znajduje powód, aby się z ciebie troszkę ponabijać, ale spokojnie, nie pozostajesz dłużny. Gdy docieracie na farmę, Lobart od razu wyskakuje na was z grabiami i macha tobie nimi przed nosem, twierdząc, że nie odda już kurwa żadnej owcy, bo jak uparcie twierdzi, nie ma ani jednej. Mimo iż za jego pleców wyłania się pastuch ze stadem owiec liczącym około 10 sztuk. Jaki kurwa kłamca. Jesteś tak skonsternowany, że niektórzy twierdzą, że wyglądasz tak, jakby ci się zmarło. Jednakże w porę przytomniejesz i uspokajasz farmera, zapewniając, że nie chcesz jego wychudzonych owiec, gdyż nie fascynują cię one. Masz przecież za rogiem najlepszy pod słońcem jebany burdel. A po drugie uprzedzasz go, że jeżeli jeszcze raz zaatakuje funkcjonariusza świętego zakonu paladynów domu Khorinis z siedzibą w Vengardzie, tymi połamanymi grabiami, to osobiście wsadzisz mu je w dupę, a potem będzie z nimi siedział w zasranej celi wraz ze szczurami i innym pomiotem. Farmer odłożył swoją broń ostatecznej zagłady i rzecze.
Czyli nie chcecie moich owiec?
Stanowczo odpowiadasz. Nie.
To zapewne interesuje was to coś z kamienia? To ja się ulatniam.
Po tych słowach farmer ucieka z pola wprost do swojej chaty i rygluje się. Pasterz widząc to podbiega razem ze swoimi owcami i zaczyna łupać w drzwi, prosząc o wpuszczenie. Owieczki na to wszystko patrzą nieco zagubione i zdezorientowane. Ten kamienny olbrzym rzuca się na was. Już zacząłeś dobywać swojego pięknego, konsekrowanego, pobłyskującego nieco błękitem od magicznej rudy miecza. Ale kochany Albrecht uaktywnia jakąś wyjebistą swoją runkę i po prostu rzuca czar w tego kamiennego stwora, a on pada na ziemię, rozsypując się na drobne kawałeczki. Spoglądasz na niego wściekły, że zajumał ci expa, no ale nic już się nie dało zrobić. Każesz więc pogromcy strażnika go przeszukać. Jedyne co znajduje to jakiś półokrągły, kamienny fragment, który właściwie wygląda jak jakiś śmieć, więc zastanawiasz się nawet, czy go nie wyrzucić, ale stwierdzasz, że może ukażesz Albrechta za bezczelną kradzież doświadczenia, badaniami nad tym czymś. Kiedy tak sobie stoisz i ogień z kominka znów przypieka twój i tak spalony i przegrzany tyłek, ktoś wbija do ratusza, tak jakby był kurwa w czerwonej latarni. Gostek ma ciemne blond włosy spięte w kuca, lekki zarost i wzrok jakby mordował okoliczne zwierzęta dla doświadczenia, normalnie wzrok rasowego mordercy. Ma na sobie jakiś na szybko zrobiony ze skór i futer pancerz najemnika, wzmacniany gdzieniegdzie metalowymi płytkami, miecz jednoręczny u pasa i łuk przerzucony przez ramię. Dobrze, że zanim wszedł, skończyłeś jarać blanta i wrzuciłeś go do kominka, więc na szczęście nie zdążył go zauważyć. Spoglądasz na niego i szybko oceniasz, aczkolwiek wszystko widzisz na zielono. Odpalasz swoją zwyczajową kwestię dialogową, przedstawiasz się, jakim to nie jesteś kozakiem. Fajfus patrzy na ciebie zdziwiony, ściągając brwi. W końcu mówi, że szuka jakiegoś fragmentu ornamentu. Na początku jesteś zirytowany, ale przypominasz sobie, że Albrecht zabrał do badań takie dziwne coś temu kamiennemu strażnikowi. Kamyk okazał się bezużyteczny, więc bez większych rozmyślań dajesz najemnikowi to tajemnicze coś. Gościu drapie się po barku i zaczyna mówić.
Mam propozycję rozejmu od jednego z najemników.
Unosisz nieco zaskoczony brwi. Kto wśród tych obdartusów byłych więźniów ma taki tupet, aby tobie, wielkiemu lordowi Hagenowi, namiestnikowi tej zapadłej i zabitej dechami dziury, proponować ugodę? Normalnie byś wyciągnął miecz i przeciął gościa w pół, ale jesteś na to zbyt naćpany. Więc tylko pytasz, od kogo? Typuś przekazuje ci list, gdy tylko go otwierasz, rozpoznajesz pismo generała Lee. Ogólnie z tym, że Lee wylądował w kolonii karnej, była w sumie dość dziwna, a nawet absurdalna do granic możliwości akcja. W latach, gdy służył Robakowi, był nie tylko jego prawą ręką, ale i jego najlepszym kumplem, aż byłeś o tę relację lekko zazdrosny. Wszyscy myrtańscy szlachcicy byli idiotami, jednakże bardzo chcieli się pozbyć ich zdaniem zbyt wysoko postawionego generała, który z dnia na dzień stawał się coraz bardziej nietykalny.
Sami w życiu by nie wpadli na ten pomysł z domniemanym zamordowaniem żony króla. Właściwie było w tym trochę twojej winy, bo gdy tak paręnaście lat temu się porządnie zjarałeś i schlałeś w trzy dupy, to walnąłeś po pijaku takie coś. Jeśli wam pan Lee tak bardzo wadzi, to może byście spróbowali wplątać go w coś, czego w życiu by nie zrobił. Gdy spojrzeli na ciebie zdziwieni, pewny siebie prosto z mostu dodałeś. Lee w życiu nie zabiłby żony króla. Cóż, nie mogłeś przewidzieć, że ta banda zakutych imbecyli weźmie twoje pijackie gadanie na poważnie i faktycznie spróbuje się w ten sposób pozbyć Lee. Co gorsza, ten absurdalny plan się powiódł i generał został oskarżony o morderstwo. Jako że dopiero trzeźwiałeś, to nie mogłeś się za nim wstawić. A głupio było ci przyznawać się królowi, że w sumie to przez twoje głupie gadanie. Właściwie to nie wiesz czemu, ale przez chwilę w Myrtanie działała demokracja szlachecka, cokolwiek to było. Ale w tamtym konkretnym momencie lwia część szlachty wskazała generała jako winnego. Król nie bardzo miał wyjście, nie mógł się przecież przeciwstawić szlachcie. A ten powód to w ogóle został wyssany z palca, więc uznał winę Lee. Chociaż jesteś bardziej niż pewny, że nie był aż takim idiotą, aby w to uwierzyć, dlatego złagodził wyrok śmierci na dożywocie w kolonii, co chyba było dla Lee jeszcze gorszą opcją. Czytasz ofertę pokoju od Lee. Proponuje zakończenie wojny domowej między królem a chłopami w zamian za jego i jego ludzi ułaskawienie. Z jednej strony nie chcesz nikomu dawać takiego przywileju, z drugiej jednak bardzo szanujesz Lee i jako że to pośrednio z twojej winy trafił do kolonii, postanawiasz udzielić amnestii tylko jemu. Mówisz do tego blond najemnika. Jestem w stanie ułaskawić Lee, ale tylko jego, reszta jego ludzi pozostanie na miejscu, bo są pozbawionymi skrupułów łotrami, które trafiły do kolonii całkowicie zasłużenie. Co oczywiście jest z twojej strony lekkim naciągnięciem, bowiem zdajesz sobie sprawę, że niektórzy w Straży Miejskiej, a nawet w Najświętszym Zakonie Paladynów Domu Vengardu pod wezwaniem Innosa bywali i są jeszcze gorsi. Po minie najemnika wnioskujesz, że nie przypadła mu do gustu twa odpowiedź, jak i argumentacja. Zastanawiasz się nawet przez chwilę, kim on do cholery jest, żeby tak na ciebie patrzeć. Po dłuższej chwili milczenia, ponownie zabiera głos, wygłasza cały elaborat o jakichś armiach ciemności gromadzących się w górniczej dolinie. Patrzysz na niego jak na nienormalnego. Jaka znowu armia ciemności? Co ten gościu pieprzy? Orkowie nie są żadną armią ciemności, to tylko przerośnięte zielone małpy. Kij z tym, że nie wiesz, czym są małpy. Mówisz, że wysłałeś tam oddział swoich ludzi, co jest prawdą?
On mówi, że to kurwa nie żadni orkowie, tylko jakieś stado przerośniętych jaszczurek zwanych smokami. Smoki kurwa co? Stare pisma głoszą, że ostatnie smoki widziano setki lat temu. Ale i tak na te wieści twój głos wydaje się nieco zmartwiony. Jeżeli najemnik ma rację, to wysłałeś swojego kumpla na pewną śmierć, ale właściwie to nie chciałbyś, aby wrócił i znowu zaczął marudzić, a tak to masz przynajmniej od niego spokój. Myślisz sobie, że może mówi to wszystko tylko po to, aby cię nastraszyć i spróbować ugrać ułaskawienie dla najemników. Jak ostatni idiota wiedząc, że zaprzeczy nawet jeśli jest to prawda, pytasz, czy to jakaś sztuczka mająca mnie przekonać do zawarcia rozejmu z najemnikami? Spogląda na ciebie nieco zaskoczony takim pytaniem. Więc nie jest to żaden plan. Zaczynasz szanować gościa za brak takich brudnych podstępów wobec ciebie. Mówisz, aby przyniósł ci dowód na potwierdzenie swoich słów, jakby w górniczej dolinie gromadziła się armia ciemności pod wezwaniem smoków.
Czy dostanę oko Innosa, jeżeli przyniosę ci dowody?
Znowu lekko skonsternowany dodajesz. Oko Innosa. Niech będzie, przynieś mi niezbity dowód, a dopilnuję, abyś dostał ten pieprzony amulet.
Czy mam twoje słowo?
No kurwa, ten jeszcze wątpi w twą prawdomówność i honor, co za człowiek. Gdyby nie to, że po pierwsze jesteś naćpany, po drugie jesteś cholernie ciekawy, czy jeszcze go zobaczysz i po trzecie za bardzo ci się nie chce wyciągać miecza, to pokazałbyś mu, że tak się do ciebie nie zwraca. Masz moje słowo. Dajesz mu klucz otwierający drzwi na przełęcz. Po tych słowach najemnik wybiega jak oparzony. Zastanawiasz się właściwie, po co się na to wszystko umówiłeś z tym najemnikiem, na jakiego grzyba ci to, skoro masz pod sobą około 20 ludzi. Możesz przecież wysłać co najmniej połowę, żeby ogarnęła przełęcz, ale nie. Wysyłasz jednego typusia kurwa. Jednego. No nic. Pozostało ci tylko czekać na rozwój wydarzeń, a zapowiada się całkiem interesująco. Właściwie chcesz wezwać do siebie Lotara, bo zaczyna ci powoli brakować tych jego zmyślonych opowieści o druidach w myrtańskich lasach i o tym, że Robak ponoć ma szansę na wygranie wojny. Wszyscy dobrze wiedzą, że prędzej lud z Nordmaru zaleje Myrtanę, niż to, że Robak jakoś zdoła obronić królestwo przed orkami. I pomyśleć, że to wszystko przez nieporozumienie. Ogólnie jeżeli uważacie, że wojna z orkami rozpoczęła się przez to, że jakiś Nordmarczyk zabił ojca Kana, to jesteście w błędzie, to dość chwytliwa propaganda. Prawda jest taka, że ten Nordmarczyk wygrał z berserkerem na pięści, czego skutkiem było to, że wielkiemu wodzowi zwyczajnie wysiadło serce, prawdopodobnie też dlatego, że był uzależniony od tych orkowych pomyj, nazywanych przez nich jakimś cudem alkoholem. Jednakże zostajesz poinformowany, że Lotar tak trochę od 3 dni wącha kwiatki od spodu. Pytasz się, czemu nikt nie raczył cię wcześniej o tym poinformować, na co Albrecht odburkuje.
Bo trzeźwiałeś, lordzie.
Kiedy podirytowany tą wiadomością wychodzisz z ratusza, widzisz Corneliusa gadającego z jakimś odzianym w czerń magiem, ale myślisz sobie, że jesteś na haju. W końcu dość często się to zdarza, więc to ignorujesz. Wracasz więc do swojego piecyka piekącego w już i tak wypęcherzowany tyłek i zarządzasz dochodzenie. Podobno w czasie, gdy Lotar został zabity, widziano tutaj dwóch najemników, a właściwie kowala i czeladnika z ich farmy. Cornelius uparcie twierdzi, że widział, jak Bennet, ten kowal, mordował paladyna, podobno w środku dnia, na placu Dolnego Miasta, przy dzielnicy rzemieślniczej i między dwoma bramami, tą do miasta i tą prowadzącą do górnego miasta. Zastanawiasz się, czy ci ludzie naprawdę mieli na wszystko aż tak wyjebane, aby jedynym, który widział to rzekome morderstwo, był Cornelius, którego właściwie tam być wtedy nie powinno, gdyż jako sekretarz powinien zajmować się całą papierologią. To jest jakiś absurd. Dlaczego kowal chcący jedynie uzupełnić zapasy stali miał nagle wpakowywać się w morderstwo? W dodatku na ciele Lotara nie ma żadnych obrażeń fizycznych, więc najbardziej prawdopodobnym jest fakt, iż morderstwa dopuścił się jakiś mag. A że doniesiono ci o typkach w czarnych szatach krzyczących Allah Akbar, echem znaczy się, Beliar mym panem. Nie masz wątpliwości, że to któryś z nich. Ale właściwie jedynym świadkiem jest Cornelius. Alarius jako najgorszy gubernator, jakiego kiedykolwiek mogło mieć to miasto, ręczy za jego prawdomówność. Rozkazujesz schwytać Benneta, aby ludzie uspokoili się i przestali drzeć mordy, bo już nie możesz tego słuchać. Liczysz w duchu, że ktoś przyjdzie i ogarnie tę sytuację, bo na twoją głowę jest zbyt popieprzona. Jak na zawołanie, niczym grom z jasnego nieba, przybywa ten gostek. Teraz jednak nosi o wiele lepszy pancerz najemnika. Daje ci list od Garonda, w którym on sam potwierdza, że w dolinie faktycznie są smoki. No proszę, a już myślałeś, że te smoki to powstały tylko po to, aby było czym straszyć ludzi po nocach. W dodatku jego pasa podryguje jakiś dziwny miecz, a jego rękojeść zdobi biała czaszka, ale że jesteś naćpany jak sto lesterów, kimkolwiek oni są, po balandze z najlepszymi skrętami w całej górniczej dolinie, to nie zwracasz na to uwagi. Rozkazujesz więc blond najemnikowi opowiedzieć wszystko, co wie. Połowy i tak nie słuchasz, bo ci się nie chce. Piszesz szybko list do Pyrokara z tym, aby dał najemnikowi ten ich najświętszy skarb. Chciałbyś zobaczyć jego minę przy czytaniu tego rozkazu. Najemnik po schowaniu listu w kieszeń, także nie ma nawet wybrzuszenia, wspomina o Bennecie. Na całe szczęście ktoś się tym zainteresował. Nie możesz jednak powiedzieć, że się cieszysz, nie wypada. Stwierdzasz tylko niczym mantrę, że to ten najemnik, który zamordował paladyna. Choć właściwie ani przez chwilę w tę bzdurę do nieskończoności blasku Innosa nie wierzysz. Cornelius widział, jak Bennet zabija Lotara. Najemnik zrywa się i wjeżdża po schodach do kwatery Corneliusa, jakby był u siebie. Słyszysz tylko strzępki rozmowy, z których właściwie nic nie jesteś w stanie wywnioskować. Nagle coś uderza o ziemię.
Po chwili najemnik pojawia się przed tobą i zaczyna mówić, że Cornelius kłamie. Z niedowierzaniem, że komuś starczyło odwagi, aby ogarnąć tę sprawę. Pytasz, skąd ta pewność?
Mam jego dziennik, są tu wszystkie dowody.
A to podła gnida. Naprawdę tak o nim myślisz i to właściwie od samego początku. Nigdy nie lubiłeś tego zamkniętego w sobie sekretarzyka, podejrzany miał ryj. Gdzie on jest?
Nie żyje.
Więc już otrzymał zasłużoną karę. W świetle nowych dowodów, ułaskawiam tego gościa Benneta. Bla, bla, bla. Co do ciebie, udowodniłeś, że godzien jesteś być jednym z nas. Niniejszym tytułuję cię wojownikiem Innosa. Echem, znaczy się, jestem wdzięczny za rozwikłanie tej sprawy, najemniku. Odejdź w pokoju. Cholera, znowu to bagienne ziele. Chyba powinieneś zakazać go w tym mieście, znaczy, podobno Andre ubiegł cię z tym zakazem palenia bagiennego ziela w Khorinis. Zresztą, mniejsza z tym, i tak pewnie nie respektowałbyś tego zakazu, gdyby był twój. Podejrzewasz, że miałbyś na niego też wywalone, nawet gdyby taki rozkaz został wydany w Vengardzie. Chociaż robak to mógł sobie obecnie nagwizdać, i to nie tobie, tylko tym orkowym hordom koczującym pod Vengardem i krzyczącym.
Uczacza, uczacza, cza, cza, czagien.
Jesteś tak pogrążony w swoich myślach, że nawet nie zauważasz, że ten najemnik spierdolił już gdzieś z twojej pięknej komnaty. Ogólnie orkowie odwalili sobie całkiem porządny obóz letni, jak na prawdziwych harcerzy przystało. Jesteś zdziwiony ich tempem budowania, rujnowania i rozmnażania się, chociaż nigdy nie widziałeś ich kobiet. Zaczynasz się zastanawiać, czy nie powstają przypadeczkiem z błota. To by ułatwiło parę spraw, na przykład można by wysuszyć wszystkie bagna i podmokłe tereny, aby przestali się mnożyć. No, ale to typowe marzenia ściętej głowy. Może w końcu Innos da ci nieco odpocząć i porozkoszować się bagiennym zielem. Cóż, mówiłeś, że nie będziesz respektował tego zakazu, prawda? Chyba Bóg Ognia stwierdził, że wystarczająco mocno się napracowałeś ostatnimi czasy, więc nikt cię nie niepokoi przez kilka przyjemnych dni. Nawet odwalacie w ratuszu małą imprezę. Oczywiście Larius nie jest zaproszony, więc siedzi u góry w swoich komnatach, wysłuchując waszych śpiewów. Oczywiście Albrecht jest najczystszym głosem jak zawsze. Zastanawiasz się, jak bardzo Larius cię nie lubi i jak bardzo stara się zasnąć w tych warunkach. Po prawdzie, z jednej strony nie obchodzi cię ani jedno, ani drugie, z drugiej jednak jesteś niesamowicie ciekawy. Jednakże twoje małe wakacje dobiegają końca, bo znowu widzisz tego blondyna, który ma na sobie intrygujący pancerz, podobno wykonany ze smoczych łusek. Jest zapewne wygodniejszy i z pewnością się nie przegrzewa. Właściwie z ledwością poznajesz typka, bo jest cały poraniony, a ten piękny pancerz podziurawiony. Musiałby poprosić kowali z całego królestwa, żeby mu te zbroje załatali. Nie zwracając uwagi na to, iż potrzebuje podstawowej opieki medycznej, mówi, że wszystkie smoki zostały rozpierdolone, Unosisz nieco brew, chcąc sobie przypomnieć, o co chodziło z tymi smokami. Już chcesz powiedzieć, że z tym to nie do ciebie i niech idzie opowiadać o tym Andre, aż sobie przypominasz, że faktycznie wziął oko Innosa dla siebie i poszedł zgładzić te wielkie gady. Wiedziałem, że Innos doda ci sił podczas walki ze smokami. Tylko głupi byłby w stanie uwierzyć w to, co właśnie powiedziałeś. Blondyn patrzy na ciebie nieco sceptycznie. Jak wygląda sytuacja w Górniczej Dolinie?
Orkowie wciąż oblegają zamek.
Więc to tak, wysyłasz gościa, aby zabił smoki. Orkowie pozbawieni przywódców powinni być o wiele, o wiele łatwiejszym przeciwnikiem do pokonania, a Garond dalej nie jest w stanie uszczuplić ich pieprzonych hord. Skoro Garond nie potrafi zająć się swoimi problemami, ja to zrobię. Po czym wymaszerowujesz dumnym krokiem ze swoich kwater, a Ingmar i Albrecht potruchtują za tobą niczym wierne pasterzowi owieczki. Zbierasz wszystkich swoich ludzi i prosisz, echem, znaczy się, rozkazujesz Andre, aby użyczył ci swoich strażników. Chciałeś 10, ale przychodzi tylko połowa. Okazuje się, że też zrobili sobie małe party i tylko 5 jest na tyle trzeźwych, aby powłóczyć nogami. Mówisz też swojemu najlepsiejszastemu kumpelowi, aby za ciebie ogarnął trochę ten burdel na kółkach, podczas gdy ty idziesz prawdopodobnie na pewną śmierć. Kiedy dowiadujesz się, że ktoś zajebał wam statek, wkurzasz się lekko, a jeszcze bardziej gdy orientujesz się, że zniknął gdzieś Girion. Tak, chyba tak się typuś nazywa, zresztą nie pamiętasz wszystkich zbyt dokładnie, za dużo ich jest i za dużo ćpasz. Postanawiasz nie zwlekać i ruszasz na czele swojej armii do zapyziałej, niesprzyjającej zdrowiu, dawnej kolonii karnej. Okazuje się, że Ingmar mimo twojego rozkazu zapomniał wziąć ze sobą zapasowy klucz na przełęcz. Jesteś bardzo, bardzo wkurwiony. Chcesz już kopnąć Ingmara w tyłek, tak aby przeleciał do miasta po ten zakichany klucz. Ale zamiast tego dajesz tego śmiercionośnego kopa drzwiom i o dziwo, wyjebują się tak mocno, że słychać to w całym Khorinis. Ruszacie dalej. Wasz marsz wygląda epicko i o dziwo nie ma żadnego potwora czy orka, no szczere pustki, tak jakby wszystko co żywe uciekło ze strachu. Gdy tylko stajesz przed tym spalonym zamkiem, wołasz do Garonda. Rusz swój leniwy tyłek. I w te pędy wychodzi z tej spalonej rezydencji. Co dziwne, kurwa, posłuchał się. Gdy brama się otworzyła, wychodzi i szczerze się cieszy. Chociaż ty nie podzielasz jego entuzjazmu, nie do końca jesteś pewny, z czego się kurwa tak cieszy. Cała jego banda wychodzi zaraz za nim wraz z jakimiś odwiesiami kurwa z pancerzami na sobie, prawie jak kropka w kropkę u tego typusia, co smoki zajebał od tak, jakby zajebywał jakąś przerośniętą kurę. Nagle przed wami wyrasta jak spod ziemi, czyli twoja autorska teoria o orkach z błota zaczynała mieć sens. Jeden orkowy szaman. I ten jeden orkowy szaman, który teraz stoi kilka kroków od was, wyjmuje swój topór i krzyczy.
Wargote warak, też, wielki szaman wzywa posiłki.
Aż Albrecht sra w porty, gdy widzi hordę orkowej armii, rozwalającej palisadę. Wyglądałoby to lepiej, gdyby jakiś wojownik co chwilę nie lądował na ziemi, pokonany przez deski. Orkowie otoczyli was z każdej ze stron na Innosa. Jesteście w cholernej orkowej dupie, ale jakimś cudem widzisz Innosa, który każe wam walczyć. Co z tego, że to pewnie narkotyczne wizje. Nawołujesz więc ludzi do walki, jebiąc mordą na cały regulator. Innos jest kurwa z nami. Do boju. Ruszasz na orków, jak jakiś popieprzony. Zawsze wiedziałeś, że w głębi duszy jesteś cholernym masochistą i samobójcą. Popełnisz więc honorowe harakiri, albo seppuku. Właściwie nie wiesz, czym się różni jedno od drugiego. Te bezmózgie patafiany ruszają za tobą, zamiast najpierw pomyśleć, czego się właściwie spodziewałeś. Bitwa wydaje się dobiegać końca. Większość z twoich kompanów poległa, w tym kumpel śmieć Garond. Jesteś na skraju sił. Myślisz, że to chyba już koniec, ale nie poddajesz się. Używasz ostatków swojej marnej mocy i starasz się uciec gdzieś, oby jak najdalej od tych orkowych szmat. Udaje ci się przekroczyć przełęcz. Dziwnym trafem zaraz po tym przejście do górniczej doliny zawala się, dzięki Innosie. Niestety, nie jest tak kolorowo, jak mogłoby się wydawać. Wychodzisz ino przez rozjebane wcześniej przez ciebie drzwi i widzisz, jak wszystko płonie i jest opanowane przez orków. Orzesz kurwa.